Jakieś burzą, widzisz? Może stąd wziął cegłę, kurwa, pamiątkę.
No ja to widzę codziennie.
Dawniej tutaj w lewo.
Chodził do szkoły tutaj. Tu w lewo.
No i jeszcze raz w lewo i tam podobno są te garaże.
A kiedy się w lewo?
No tu
Dzisiaj się chyba w lewo, nie?
Mhm.
Prosto?
tam są. No to my myślę tak, to są te garaże.
Wojtek, Wojtek, pokój nam ten kurna Fiat jakiś, nie?
No ale to musimy naszego naprawić, to nie będziemy tego obejrzymy, stwierdzimy, że nasz jest w dobrym, cudownym stanie.
Aha, czy te... Aha, czyli tak jedziemy dowartościować, tak?
Tak, jedziemy po prostu.
Aha. Pewno to gdzieś tutaj, tak?
Tak, to są te garaże.
Gdzie ten gościu jest?
No nie wiem, pewnie jedzie jeszcze.
Aha. To może zapauzuję.
Napiszę do niego, że jesteśmy.
Nie zastawiać.
Kręcisz?
Szybko dojechaliście.
Bo zrobili tą obwodnicę zrobili.
Bo nie ma tego, nie ma w ogóle tych korków.
O kurczę. Śmierdzi odpowiednio. <laughs> Co on ma takie dziwne w tych miejscach?
Nie.
Wiesz co, musiało padać chyba,
Co?
Kapało mu na głowę cały czas?
kapało mu z góry.
To jeszcze zanim tutaj trafił do garażu, no to tak na szybko zrobiłem mu jakieś takie poprawki jakąś farbą antykorozyjną, no to nie ten.
Aha. Powiem, że na zdjęciach lepiej wyglądał.
Tak?
No.
No.
No to nie wiem.